Witam, witam serdecznie w bardzo dobrym dniu dla złota, w bardzo dobrym dniu dla tych, którzy ostatnio kupili złoto w-, na klinie, o którym wcześniej często rozmawialiśmy. Tu widzimy złoto po trzy tysiące czterysta dwadzieścia dziewięć dolarów. Tak jest. To jest bardzo piękny wykres, to jest bardzo dobry wykres. Popatrzmy na niego, jak on pięknie wygląda. Tutaj tygodniówka, tutaj, yy, dniówka. E, popatrzmy, jaki piękny wykres. I to się znowu stało. Był klin i jest wzrost. E, czym jest klin? No klin, no ja zapraszam do wcześniejszych filmów wszystkich, e, bo już mi się tak zbytnio nie chce powtarzać, e, bo we wcześniejszych filmach mam dużo takich wiadomości, e, w których mówię, jak to działa z tym złotem, kiedy to złoto, e, może być warto kupić, kiedy raczej nie warto kupić. No i są te kliny, są te kliny, e, które, e, pokazują nam, jak to złoto się zachowuje, czyli mamy spadek ze szt-, z, z góry i jest klin, nie? E, spadek, czyli z-, jeżeli jest spadek, no to zaraz może być klin, prawda? Pyk, jest klin, nie? Jest spadek, klin, prawda? E, mamy tu spadek, klin, prawda, się robi, tak? Czyli, a kiedy się robi klin? Tak, no bo to tak łatwo powiedzieć. No, jeżeli był stożek, prawda? Czyli jeżeli było coś u góry, prawda? E, to ła-, łatwo pokażę. E, bo o co chodzi? Bo to złoto spadło i teraz znowu pnie się, e, na rekord po prostu, pnie się, e, na te trzy tysiące pięćset, prawda? No złoto znowu jest na swoim rekordzie. No, no. E, proszę, trzy tysiące pięćset było, tak? trzy tysiące czterysta dwadzieścia dziewięć, no to jaka to jest różnica? Można powiedzieć, że u dobrego dealera złota, nie, jak kupisz dużo, to właściwie nawet tej różnicy cenowo nie ma, nie? E, Zanim przejdę dalej i przekażę, e, czym są te kliny, e, i dlaczego są tak ważne i dlaczego są tak dobre i piękne, a czym są stożki i dlaczego też są piękne, ale dla niektórych mogą być bardzo złe, bo to jest, y, y, stożek, to jest taka rzecz, kiedy raczej się, y, sprzedaje, a nie kupuje. Zanim przejdę dalej, wszystkich gorąco namawiam do subskrybowania, wszystkich gorąco namawiam do wysyłania tego filmu do swoich znajomych, do klikania łapeczek w górę, e, merytoryczne komentowanie. Zanim przejdę dalej, wezmę oczywiście swojego ukochanego łyka kawy. No i jedziemy. Klin. Czym jest klin? E, Przede wszystkim, e, klin, e, powstaje na przykład wtedy, gdy... O, mamy tutaj, e, pokażę to tak. Wyłączymy tu. E, e, gdy są tematy złotowe, to one ba-, najczęściej są wtedy, gdy to złoto jest drogie. No i na przykład tutaj to złoto było drogie dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
No i to złoto wtedy kosztowało dwa tysiące siedemset czterdzieści osiem dolarów. No i ono było drogie, tak? No i ono było najdroższe w historii. No jak wiemy, że jeżeli jest coś drogie, no można to kupić, bo może być jeszcze droższe, ale jak się upewnić, że na pewno kupimy y, taniej niż ten stożek? No wtedy, gdy spadnie, nie? No i to jest powtarzalny y, szyk ceny złota wobec dolara amerykańskiego i, i ogólnie właściwie no prawie wszystkiego. E, mamy górkę. Złoto jest najdroższe. Powstrzymujemy się, bo jak wiemy, ten kto kupuje drogo, ten jeżeli sprzeda tanio, ten straci. A ten kto kupi tanio i sprzeda wtedy, gdy jest drogo, ten zyskuje. Więc tutaj raczej dwa tysiące siedemset czterdzieści jeden to raczej by sobie ktoś sprzedał ten, kto kupił tutaj po dwa tysiące sześćset, czy po dwa tysiące pięćset, czy po dwa tysiące trzysta, jakby chciał mieć szybki hajs, jeszcze kilka tych procencików sobie zarobić w te kilka miesięcy. No i co się dzieje? Mamy najwyższą cenę, raczej yy, sprzedają ludzie, no ale no są tacy, co kupują, no ale kiedy na pewno się będzie opłacało, kiedy będzie na pewno ta niższa cena? No cena będzie, jak będzie tutaj, o, o, pójdzie do góry, no i wiecie, i spada, bum, prawda? No i jest, spadło. No i wie, wiemy, że cena traci. No i teraz psychologia tłumu tak działa, że gdy cena złota była dwa tysiące osiemset, tutaj widzimy, yy, dwa tysiące osiemset, no i psychologia tłumu tak działa, że gdy z dwa tysiące osiemset cena złota spadnie na przykład na dwa tysiące pięćset, tak jak tutaj, z kawałkiem, no to wtedy łubu dubu jest, o, cena złota spada, tragedia, nie można kupować, bo cena złota spada. Ale to dobrze, że cena złota spada, prawda? No to jeżeli cena nieruchomości spada, no to chyba dobrze, prawda? Dobrze się kupuje wtedy, gdy cena nieruchomości spadła. Tak więc mamy tutaj dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt, dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt pięć e, tych dolarków. No i gdyby, i to jest klin, bo tu był stożek, bo tu był stożek, nie? Tu był stożek, pyk. Tak, tu był stożek, tak? Na stożku się sprzedaje. Tak? Znaczy, nie, ja nie każę nikomu sprzedawać, każdy robi co chce, no ale ci, którzy tak bardzo często robią, to zyskują. Tak? No i tu powstał klin. Wszyscy tutaj się boją, nie chcą kupować, nawet sprzedają, bo jest tanio i wtedy można kupić. No jest, jest klin. Znaczy jeszcze go nie ma, jest spadek po stożku. No, no i popatrzcie, co się dzieje. I co się stanie? I się stał klin, prawda? Jest ich tu dużo nawet, bo wydarzył się tu i potem tu, prawda? Widzimy, tak? Tu nawet, wiecie, no nie liczę tego, bo to, to nawet się człowiek by nie zdążył ten. No i poszło do góry, nie? Pyk, pyk, pyk. Tak? Czyli wszędzie, bo wszędzie, gdzie tu był klin, można było kupić taniej, a wszędzie, gdzie był stożek, można było sprzedać drożej. Po klinie.
Nie wiem, czy inni też tak to nazywają, ja sobie tak to sam nazywam. Klin i stożek, nie wiem, może ja wymyśliłem właśnie tą terminologię. Może taka terminologia, terminologia w ogóle w świecie finansów i ekonomii nie istniała. Może właśnie ją wymyśliłem. E, znaczy wcześniej ją wymyśliłem, nie wiem, może jest, może istnieje, nie zastanawiałem się nad tym. Nie chce mi się, nie mam czasu. No i mamy sytuację, w której to złoto dzisiaj znowu jest na szczycie, tak? Czyli gdyby ktoś kupił tanio, to by zyskał. Yy, gdyby ktoś yy, do dzisiaj, gdyby ktoś sprzedał drogo, no to też by w sumie zyskał do tamtych momentów, prawda? To bo może chciał spieniężyć. Ale jak się plasuje sytuacja innych walut wobec złota? Bo tutaj mamy dolara amerykańskiego. No, zobaczymy, co się dzieje. Zobaczymy, co się dzieje. U, E U R, X A U, E U R. No i mamy też dwa tysiące dziewięćset osiemnaście dolarów, euro za jedną uncję złota. Nie jest to jeszcze trzy tysiące sto, no to jest mniej więcej takie same ratio. No jeszcze nie jest znowu trzy tysiące, no ale jest szczyt. Do funta brytyjskiego, funt brytyjski, proszę bardzo, X A U, G B P, o, G B P, proszę bardzo. No i mamy dwa tysiące pięćset trzydzieści pięć funtów, tak? Szczyt to było dwa tysiące sześćset, ale to był tylko taki chwilo-, chwilowy szczyt. Jeżeli sobie urżniemy to, pyk, widzicie, jesteśmy na szczycie. Ostatni taki szczyt był, widzicie, o, dwa tysiące pięćset, tutaj dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt jeden, wiecie, to pięćdziesiąt funtów, nie? pięćdziesiąt czterdzieści funtów tylko różnicy, tak? Więc, więc piękne wykresy, są piękne wykresy, można zyskiwać, widzicie, nawet na szczycie, gdy spadnie, wzrośnie do góry. O to chodzi, że no jeżeli ktoś chce zarabiać na złocie, no to to jest bardziej długoterminowo, rozważnie, kawałek po kawałku, różnie, a nie tam, wiecie, są tak, e, takie tematy, że tam e, na przykład ktoś próbuje obrzydzić złoto na przykład e, pod tym kątem, że o, miałem dwa kilo złota, poszedłem sobie gdzieś tutaj, no i nie chcieli kupić tych dwóch kilo złota ode mnie. No ja mówię, no to przyjdź na drugi dzień, bym sobie powiedział, albo przyjdź, sprzedaj trochę, tam trochę, tu trochę sprzedaj, no to nie muszą zaraz mieć pieniędzy na dwa kilo złota, bo to jest przecież firma, to nikt nikomu nie nakazuje tobie sprzedać już złoto, czy też kupić już złoto od ciebie, prawda? Przecież no nigdzie nie istnieje taka pisana zasada, że ktoś ci musi sprzedać złoto yy, lub też kupić od ciebie złoto. No tak to nie wygląda, prawda? Co inne, no właściwie no nawet y, nikt ci nie, nie ma nakazu wymiany, <laughs> chyba to nie istnieje takie prawo, że jak przyjdziesz do kantoru, to muszę wymienić twoje dolary czy funty. No nikt chyba mi nie każe, tak? Ja nie muszę chyba tego zrobić, prawda? E, To <laughs> nie ma takiego nakazu. Ja wtedy mówię tym ludziom, no to wtedy idź sobie weź, to w takim razie idź sobie weź akt własności swojej, swojej nieruchomości i idź ją sprzedaj też w pięć minut. No. Idź ją sprzedaj w pięć minut, zobaczymy, jaki z ciebie kozak. A jeżeli weźmiesz to te dwa kilo złota, przejedziesz się trzysta kilometrów, to może sprzedasz za trzysta kilometrów, pojedziesz dalej trzysta kilometrów, to może nawet jakbyś w Polsce nie był w stanie w danym momencie sprzedać, to może sprzedasz w Czechach. A jak w Czechach nie będą chcieli kupić, to może we Wiedniu sprzedasz. A jak we Wiedniu nie będą chcieli kupić, no to pojedź. No masz dwa kilo złota, to ci chyba stać jeszcze na trochę benzyny, nie? No to pojedź sobie do Szwajcarii, no i tam pewnie już ktoś kupi, no ktoś od ciebie kupi to złoto. No i zapewniam, że w dwadzieścia cztery godziny sprzedasz swoje dwa kilo złota, za, znaczy no może nie tak szybko, bo wiadomo, bo to pozamykane, no ale sprzedasz, tak, a nieruchomość jak? No to trwa, no możesz pójść, tu masz, <laughs> no to yy, wiecie, to jest właśnie, to jest, to jest takie omanianie ludzi, omanianie ludzi totalne. To ja wtedy mówię, idź sobie kup, idź sobie kup na Przymorzu czy na, w Gdyni Orłowie stumetrowe mieszkanie za dwa i pół miliona złotych i sobie potem sprzedaj za dwa i pół miliona złotych, albo za, najlepiej to sobie je sprzedaj za pięć lat, jak gdzieś taki mocny w gębie za siedem milionów złotych, bo przecież nieruchomości ciągle rosną, nieprawdaż? Są byli tacy propagandziści, że nam wmawiali, że, znaczy mi, no nie mi, no bo ja to się nad, ja na tym wiem, ja na tym się znam, tylko zachodziłem w głowę, że po prostu tyle ludzi ich słucha i do dzisiaj ich słuchają i oni, to wiecie, no to, to pokazuje, no niestety, jak można zarabiać na ludzkiej głupocie, no i tyle. Zapraszam, szanowni państwo, do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Wyślijcie to do swoich znajomych, udostępnijcie na Facebooku, puśćcie to na swoich wyk-, no tak, no wykłady, no a może są jakieś wakacyjne wykłady na wykładach, w szkołach, nie wiem, na, na, na harcerskich tych, na harcerskich <laughs> schadzkach, nie wiem. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce, cześć.